Hejka kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości kosmetycznych, w tym sprawdzimy sobie tę nową paletkę z MIYO, która jest w pięknych pistacjowych barwach, a także nowy podkład z Affectu oraz kilka innych nowości. Więc standardowo, jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. I zaczniemy sobie od brwi. Eveline jakiś czas temu wyszło z nowym mydełkiem do brwi, tym razem z kolorem, bo do tej pory było tylko to transparentne, które swoją drogą bardzo lubiłam i lubię w dalszym ciągu. Ale wiecie, mamy taką nowość, to ja oczywiście uznałam, że muszę Wam sprawdzić. W ogóle Eveline wyszło teraz z tyloma nowościami i w końcu będzie bronzer w płynie, taki jak ten róż, w sensie o to mi chodzi. I dajcie znać, czy chcecie, żebym przetestowała dla Was te nowości. Znaczy, po co ja się w ogóle pytam, przecież wiadomo, że będziecie chcieli. Ale wróćmy do naszego mydełka. Nazywa się ono So Fluffy Brow and Go Brown. Kosztuje 30 zł. I tak jak mówiłam, mamy już dwa odcienie tych mydełek, transparentny oraz ten brązowy. Ma mieć wygodną żelową konsystencję pozwalającą na nieograniczone możliwości stylizacji. Po aplikacji mydło zastyga, gwarantując trwałość. Ma ujarzmiać każdy rodzaj brwi, od delikatnych po gęste. I ta wersja ma dodawać lekkiego, naturalnego koloru. Ogólnie ten produkt w opakowaniu wygląda na czarny, ale taki nie jest. Co mnie też zaskoczyło, to to, że on bardzo przyjemnie pachnie i zrobimy sobie tak, że ja nałożę ten produkt na jedną stronę i zrobimy sobie porównanie, jaki będzie efekt. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o takie mydełka z kolorem, to mam takie doświadczenie pół na pół, bo zazwyczaj jak używałam takich kolorowych mydełek, no to wszystko się tutaj wokoło brudziło. Kiedyś Wam testowałam takie mydełko, znam, no i było niby ok, ale właśnie jeżeli chodzi o całą resztę, czyli to, jak się ubrudziłam nim i w ogóle, to był to bardzo duży minus. Zobaczymy oczywiście, jak będzie w przypadku tego, więc nałóżmy go sobie i zobaczcie, jaki on jest intensywny. Ja tą klasyczną wersję transparentną bardzo lubię, używam jej bardzo często również. Jeżeli chodzi o ten, no to brwi są na pewno przyciemnione, jest on taki bardzo gęsty, w tym momencie mega go czuć na brwiach, ale zaskoczyło mnie to, że w sumie w tym momencie się ani nie ubrudziłam nigdzie tutaj poza obrębem moich brwi. I dodam jeszcze jedną rzecz, bardzo szybko się na nim pracuje. Brwi są świetnie utrwalone i wyczesane i na zbliżeniu, jak możecie zobaczyć, no ta różnica jest naprawdę widoczna. One są tutaj po tej stronie ciemne, więc kolor faktycznie jest. I powiem Wam, że ta różnica u mnie na brwiach jest naprawdę mocna. Po tej stronie no te brwi są takie konkretne, więc uważam, że bardziej ten produkt sprawdzi się dla osób, które mają trochę ciemniejsze włosy ode mnie, a reszta zdecydowanie będzie musiała się zadowolić tym transparentnym odcieniem. I lecę z drugą brwią. Słuchajcie, bardzo mi się podoba to, że te brwi pod wpływem tego produktu poddają się na ten kierunek, w którym ja chcę, żeby one szły. Zobaczcie sobie po tej stronie po dłuższej chwili ten produkt jakby zastygł i nie jest już taki mokry, jak był w porównaniu na przykład do tej strony, która jeszcze zastyga, więc trzeba dać mu czas. Jezu, tak patrzę tak w podgląd, to mi się wydaje, że nie widać mnie, tylko widać moje brwi.
Bo są tak intensywne, ale efekt ogólnie podoba mi się. Zobaczcie sobie teraz różnicę. Zgodzę się z tym, że mega łatwo się na nim pracuje, nawet się jakoś szczególnie nie ubrudziłam. Fajne jest to, że przy jednej warstwie już macie takie mega mocne utrwalenie i nie trzeba dokładać kolejnych. Brwi się bardzo ładnie przyklejają do skóry. Zobaczymy, jak będzie po całym dniu. Jak na razie nie mam na co narzekać. Szukając nowości do testu natknęłam się na takie coś. Jest to nowy korektor z NYXa. Nazywa się Pro Fix Stick i kosztuje 45 zł. Jest dostępnych około 15 odcieni. Ja mam 03 Alabaster i ma on zapewniać perfekcyjne krycie i długotrwały efekt. Możemy używać go do korygowania cieni pod oczami, przebarwień, wyprysków i zaczerwienień, do konturowania twarzy, do ukrywania blizn i tatuaży. Ma też dawać się stopniować i można go używać zarówno pod podkład, jak i na. Opakowanie ma też bardzo fajne, takie wykręcane i jeżeli chodzi o kolory, to są różne, bo są zarówno takie korygujące zielone, jakiś pomarańczowy, fioletowy, jak i takie właśnie klasyczne beżowe oraz ciemniejsze dla osób o ciemniejszej karnacji, bądź po prostu takie, których możemy użyć do konturowania. Moja cera jest ostatnio w trochę lepszym stanie, ale mam jednego dziada, który jest tutaj na brodzie i zobaczymy sobie, czy ten korektor go zakryje. Nałożę go sobie trochę na pędzelek i zobaczymy, jak on sobie poradzi z zakryciem tego czegoś, co tu mam. Jeżeli chodzi o jego konsystencję, to mimo tego, że jest to taki stick i może wydawać się, że będzie on gęsty i tępy, to taki nie jest. I rozblendujmy to. Jeżeli chodzi o to krycie, to ja bym powiedziała, że jest średnie. Przy jednej warstwie nie zakrył tej niedoskonałości, jak możecie zobaczyć. W dalszym ciągu ono przebija i widać też takie zaczerwienienie. No cóż, ale może lepiej sprawdzi się pod oczy. Nie wiem, jakby to miało zakryć tatuaż, jednak tak z czystej mojej ciekawości dołożę sobie tutaj kolejną warstwę. Gdzie jest mój pędzelek? Mam i dokładamy. Jakoś mi się tak źle mówi, wiecie, jak mam tak głowę odchyloną do tyłu. Nie wiem, o co chodzi. Przy drugiej warstwie jest trochę lepiej, ale w dalszym ciągu uważam, że nie ma rewelacji, więc może przejdźmy sobie do tej okolicy pod oczami. Tu już polecę bezpośrednio z aplikatora i nałożymy go sobie właśnie na tę okolicę. Jeżeli chodzi o kolor, to uważam, że dobrałam go wręcz idealnie. Zobaczcie, jaki on jest jaśniutki, jak będzie ładnie te okolice pod okiem rozjaśniał. Rozblendujmy sobie wszystko. No i to krycie, ja bym powiedziała, pod oczami jest średnie. On Wam nie zakryje bardzo dużych cieni pod oczami przy jednej warstwie, nie ma takiej opcji. Z moimi średnimi sobie tak poradził, powiedzmy ok. Na pewno z dala to wygląda lepiej niż z bliska, w sensie takim, że tutaj mi one trochę przebijają, co zresztą za chwilę zobaczycie na przebitkach. Dołożymy sobie tutaj oczywiście też drugą warstwę, ale to za chwilę. On tutaj nigdzie też nie powchodził, jak możecie zobaczyć, w załamania, bardzo ładnie się prezentuje. Taka jest różnica. Jak możecie zobaczyć, no tutaj trochę to wszystko przebija. Jednak wyrównanie tak ogólnie tej struktury jest bardzo dobre. Dołóżmy sobie drugą warstwę. Przy tej jednej nie jest on absolutnie jakkolwiek wyczuwalny. Jest mega lekki, mimo tego, że ta formuła jest taka trochę gęsta, ale też nie ma problemu z rozprowadzeniem jej po tej okolicy. No i czy możemy tutaj zbudować to krycie?
Moim zdaniem minimalnie, ale to będzie takie krycie średnie w stronę delikatnie mocnego. W dalszym ciągu uważam, że nie jest to pełne krycie i zastanawiam się, jak producent tutaj napisał, że zakryje on tatuaże. Ale do niczego innego w jego przypadku się nie przyczepię, bo zobaczcie, przy dwóch warstwach w dalszym ciągu on wygląda przepięknie na tej okolicy pod okiem. Zobaczcie, jak ona jest wyrównana. Wyglądać wygląda świetnie i też przy tych dwóch warstwach w dalszym ciągu nie jest on ciężki. Nałożę go sobie na drugą stronę. I tutaj mam troszeczkę gorsze cienie pod oczami. W sumie nawet nie wiem, czemu na jednym oku mam większe, na drugim mam mniejsze, no ale już to pominę. Tak po prostu mam. Więc w sumie jeżeli szukacie takiego korektora, który ma średnie krycie, jest lekki i nie wchodzi jak na razie w żadne załamania, możemy go sobie stopniować i ogólnie bardzo ładnie wygląda na okolicy pod okiem, to jak na razie ten się sprawuje bardzo dobrze, ale zobaczymy sobie oczywiście, jak to będzie w teście trwałości, bo tu nam się wtedy rozwieją wszelkie wątpliwości. Ja oczywiście poza kamerą pod to drugie oko też nałożyłam sobie drugą warstwę, aby było równo. Podoba mi się to, że on się świetnie stapia ze skórą i absolutnie nie wygląda ciężko, ani też ciężki nie jest. Zapowiada się tutaj, że to będzie taki fajny korektor na co dzień i też ta 03, którą ja mam, jest bardzo jasnym odcieniem, przez co jak nakładacie go sobie na te okolice pod oczami, to sprawia ona takie wrażenie bardziej rozjaśnionej i wypoczętej. I to, co jest istotne, jest to korektor o wykończeniu matowym. Teraz przejdziemy sobie do cieni do powiek i ja dawno nie miałam tak, że jak zobaczyłam jakąś paletkę, to od razu musiałam ją kupić. A w przypadku tej właśnie tak było, bo ja ogólnie obserwuję sobie MIYO na Instagramie i tak pewnego dnia patrzę, co to takie piękne i zielone, a to się okazało, że jest to nowa paletka Pistachio Gelato, czyli w tłumaczeniu z włoskiego lody pistacjowe. I ja obok tego zestawienia kolorystycznego nie mogłam przejść obojętnie. Kosztuje ona 30 zł, w palecie mamy 5 cieni w odcieniach zieleni, 3 są matowe i 2 są błyszczące. Możemy za jej pomocą zrobić różne makijaże, zarówno dzienne, jak i wieczorowe. Ja się w tych odcieniach zakochałam. Paletka po wyjęciu z opakowania jest różowa, w środku mamy lusterko. Opakowanie jest takie tekturkowe, ale wygląda dosyć porządnie. Ja zarówno na Instagramie, jak i tutaj na shortcie na YouTubie robiłam Wam taki krótki makijaż z wykorzystaniem tej paletki, ale testy rządzą się swoimi prawami i tutaj dzisiaj zrobimy coś, bym powiedziała, coś prostszego, mniej spektakularnego, bo chcę Wam pokazać, jak te cienie nakładają się w standardowy, najzwyklejszy sposób. I kolorem bazowym w tym makijażu będzie ta piękna 03. Wezmę sobie taki duży, puchaty pędzelek i będę nakładała ten cień na calutką powiekę. One się troszeczkę osypują w opakowaniu. Zobaczymy, jak będzie tutaj przy aplikacji. No i przy aplikacji też się troszeczkę osypują. Proszę zobaczyć. Ten kolor na powiece wychodzi tak dosyć słabo w porównaniu do innych cieni z tej paletki i jak dla mnie jest on takim, no ja bym to powiedziała, najsłabszym ogniwem tej paletki, nie boję się tego stwierdzenia.
Uważam, że wszystkie inne mają taki, wiecie, mocniejszy efekt na powiece, co zresztą zobaczycie, dlatego też właśnie ten kolor dałam jako bazowy. Teraz przejdziemy do tej najciemniejszej zieleni o numerze 04 i ją będę nakładała od zewnętrznej strony oraz na dolną powiekę. To jest kolejny mat, który się osypuje, ale zobaczcie sobie od razu, jaka jest różnica pomiędzy nim a tą 03, bo ta zieleń jest automatycznie widoczna, ma zdecydowanie lepszy pigment i cienie się ogólnie ze sobą bardzo ładnie łączą. I słuchajcie, ja w tej zieleni jestem zakochana, zobaczcie, jaka ona jest piękna, jaka intensywna. Uwielbiam zielone cienie, a nie wiedziałam o tym, że je uwielbiam do momentu, w którym nie miałam właśnie tej paletki. Bo jak miałam jakieś tam kolorowe paletki, to zazwyczaj te cienie zielone były takie zielone jak, nie wiem, jak jakaś żaba z kreskówki. A tu one są tak ładnie wyważone, mimo tego, że to jest taka malutka paletka, to jest naprawdę dobrze. I zobaczcie sobie, no chwila, moment i cień jest nałożony. Ja na tym krótkim filmiku z tego cienia robiłam też eyeliner, wiecie, wymieszałam sobie go z Duraline'em i super się też w tym temacie sprawdza. Nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Bardzo ładny jest to pigment, ładnie, równomiernie jesteście w stanie sobie go nałożyć, nawet jako taką kreskę, więc w tym celu też się świetnie sprawdzi. A to nam otwiera multum nowych możliwości, jeżeli chodzi o makijaż za pomocą tej paletki. I teraz przejdziemy sobie do tego intensywnego błysku w numerze 02. Nałożę go sobie tutaj od wewnętrznej strony i zobaczcie, jaki to jest błysk. To jest tak przepiękny cień, że ja nie mam słów. W nim się zakochałam od razu i zobaczcie, jaką on ma też intensywność. Przepięknie się błyszczy. Mamy tu mniejsze i większe drobinki i on też się bardzo fajnie przykleja do powieki bez użycia jakiejś, wiecie, lepkiej warstwy, w sensie jakiejś bazy czy czegokolwiek. Ja nakładam je po prostu na korektor i zobaczcie, jak to się pięknie chwyta. Teraz przejdziemy sobie do tego matowego cienia 01 i ja go nałożę na dolną powiekę, tutaj tak mniej więcej na środek. I on też ma bardzo dobrą pigmentację i jest intensywny. To jest kolor taki, uważam, miętowy. Obczajcie sobie teraz porównanie. Na tych cieniach pracuje się szybko, łatwo i przyjemnie. Ładnie się blendują i równomiernie rozprowadzają. Do odcienia 01 oraz 04, jeżeli chodzi o maty, nie mam żadnych uwag. Taki najsłabszy jest ten 03, bo on nie jest aż tak bardzo intensywny na powiece. Trzeba go użyć troszeczkę więcej. Ale jeżeli chodzi o błyski, czyli zarówno 02, jak i 05, to one mienią się przepięknie. Poza kamerą ja sobie dokleiłam sztuczne rzęsy i użyłam też tego tuszu, który Wam ostatnio testowałam, więc jak macie ochotę, możecie sobie test obejrzeć. Tam macie efekt go bez sztucznych rzęs i jest naprawdę efekt wow w jego przypadku. I teraz przejdziemy sobie, słuchajcie, do podkładu. I tutaj mam nowość z Affectu. I nazywa się on Best Matte, kosztuje 80 zł, są dostępne 4 odcienie, ja wzięłam sobie najjaśniejszy 1N. I ma być to podkład o innowacyjnej formule łączącej perfekcję krycia z naturalnym aksamitnym wykończeniem. Pomaga on wyrównywać koloryt skóry oraz ukryć niedoskonałości, zapewnia długotrwałe, matowe wykończenie do 12 Godzin. Bez przesuszenia i efektu maski zawiera pielęgnujące składniki takie jak niacynamid, witaminę E, ekstrakt z grejpfruta, które pomagają w łagodzeniu problemów skórnych i dbają o odpowiednie nawilżenie oraz odżywienie. Zamknięty jest on w bardzo estetycznym, szklanym opakowaniu z pompką. Wygląda ono dosyć luksusowo. Jeżeli chodzi o jego formułę, to jest ona dosyć gęsta, ale ma być to też podkład kryjący. Więc wiecie, to może iść ze sobą w parze, ale niekoniecznie, bo niekiedy też takie lekkie, bardzo płynne formuły mają bardzo dobre krycia, więc nałóżmy go sobie na twarz. Zobaczcie, jaki on ma przepiękny kolor. Jeżeli chodzi o jego krycie, no to jest ono dosyć konkretne. Nie powiedziałabym, że jest ono pełne, ale radzi sobie ze wszystkimi mniejszymi jakimiś zaczerwienieniami, niedoskonałościami i pięknie wyrównuje koloryt skóry. I faktycznie on jest taki bardziej matowy. Na pewno nie zapewnia takiego mokrego efektu jak niektóre podkłady, co mnie bardzo cieszy i on tak ładnie pachnie i super się stapia ze skórą. Jeżeli chodzi o odcień, który ja wybrałam, to uważam, że dobrałam go idealnie. A wiecie, przez chwilę się zastanawiałam, czy nie wziąć numerka 2, ale tak koniec końców uznałam, dobra, wezmę jedynkę, na obecną chwilę będzie na pewno lepszy. Bo wiecie, jak to czasem z tymi podkładami i ich kolorami jest. Albo będzie coś za jasne, albo będzie coś za ciemne i traf sobie w swój odcień. Tu na szczęście trafiłam bardzo dobrze i powiem Wam, że on z zakryciem nawet tych większych niedoskonałości, które miałam tutaj na brodzie, poradził sobie lepiej niż ten super kryjący korektor z NYXa, więc no jest konkretnie. Ale przywalę się tutaj do jednej rzeczy i oczywiście będzie to pompka, ponieważ nie wiem, czy znowu tylko ja mam taki problem. Przy ostatnim podkładzie, jaki Wam testowałam, tym ze Stars from the Stars, część z Was mi napisała, że też macie ten podkład i też macie problem z pompką. Pewnie się zastanawiacie, jaki ja zaś problem napotkałam tutaj i w tym przypadku jest tak, że jak sobie chcecie nałożyć na gąbeczkę czy na pędzelek właśnie jakąś ilość tego podkładu, to nie macie kontroli nad tą ilością, zawsze nałoży się taka sama. Nie możecie sobie nałożyć mniej, nie możecie sobie nałożyć więcej, znaczy możecie więcej, bo możecie sobie tą pompkę nacisnąć dwa razy, ale jakby on dozuje taką określoną ilość, nie da się, wiecie, tak lżej przycisnąć, żeby troszeczkę mniej go wypadło. Na to zwracam uwagę, mnie to na przykład denerwuje. A teraz obczajcie sobie różnicę, jak jeszcze ten podkład wygląda nieprzypudrowany. Mamy tutaj niesamowity efekt wygładzenia i to, jak pięknie on wygląda na skórze w obecnym momencie, ja nie mam pytań. Bardzo mi się ten efekt podoba. Faktycznie to wykończenie jest takie pomiędzy matem a satyną, bardziej w kierunku matu. Krycie ma on też bardzo dobre i jedna warstwa tutaj w zupełności wystarcza. I mimo tego, że jest on taki gęsty, to nie jest on na skórze ciężki. Poza kamerą dokończyłam swój makijaż, przypudrowałam się, wykonturowałam, nałożyłam róż i powiem Wam tak, jak to siądzie, to będzie to świetny podkład dla cery mieszanej i tłustej. I przejdźmy sobie do ostatniego kosmetyku, który będziemy sprawdzać w dzisiejszym teście i Paese wyszła ostatnio z nowymi matowymi pomadkami. I nazywają się one The Kiss Lips, kosztują 40 zł, jest dostępnych 6 odcieni, ja mam 01. Jest to pomadka w płynie o miękkim, matowym wykończeniu, ma kremową, nieklejącą się formułę, która zapewnia uczucie komfortu, a jej bogata pigmentacja odpowiada za pełne krycie i intensywny, nasycony kolor. Zamknięta jest ona w takim niedużym opakowaniu ze standardowym aplikatorem. Do każdego koloru tej pomadki są dołączone też konturówki, chyba kosztują około 30 zł. Ja jednak konturówki nie kupowałam, bo bardziej zainteresowała mnie pomadka. Poza kamerą nałożyłam sobie moją ulubioną konturówkę z Maybelline i lecimy z testem tej. Oczywiście, że wzięłam najbardziej typowy dla mnie odcień. Pomadka ogólnie jest bardzo płynna i taka leciutka, świetnie się nią maluje. Nie ma ona też takiej obciążającej formuły i po chwili ona zastyga na mat i to widać, gdy ona zastyga. I nie jest wyczuwalna, to nie jest dla mnie taka typowa matowa pomadka, ta jest bardzo komfortowa i zobaczymy sobie, czy ona się nam odbije na dłoni. Delikatnie tak, ale może być to kwestia tego, że nie zastygła jeszcze w 100%, więc ja chwilę odczekam i zobaczymy, czy się wtedy odbije. Odczekałam zdecydowanie dłuższą chwilę, robimy test buziaka. No i teraz już się nie odbiła. Zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Ja ogólnie jestem zachwycona tym kolorem, on jest taki piękny, idealnie wpasowuje się w moje gusta i to jest taka typowo matowa pomadka. Faktycznie ma bardzo dobrą pigmentację, bezproblemową aplikację i co najważniejsze, świetnie wygląda na ustach, bo nie wygląda ona sucho. I z tego co słyszałam, mają być one bardzo trwałe, więc zobaczymy, jak się ona utrzymie, nie dam jej tutaj na pewno taryfy ulgowej. Słuchajcie, jak na razie wszystkie kosmetyki, które testowałam, sprawdziły się świetnie i też świetnie wyglądają, ale oczywiście zobaczymy sobie, jak to będzie po czasie, dlatego z mojej strony na chwilę obecną jest to już wszystko i widzimy się wieczorem na podsumowaniu. Witam Was już po czasie. Słuchajcie, obczajcie to, jak moja skóra wygląda po całym dniu. Nie jestem mocno wyświecona, co mnie bardzo cieszy. Trochę pomadki mi tutaj jeszcze na ustach zostało i ogólnie jest sztos. Tak wyszło, że w tym teście trafiły się bardzo dobre kosmetyki i każdy z nich sobie po kolei omówimy. Zaczniemy sobie od mydełka do brwi i jeżeli o nie chodzi, to bardzo mi się podoba to, że przez cały dzień te brwi się utrzymały bez żadnego tutaj naruszenia. Też nic się nie rozmazało oraz nie wygląda źle. Po czasie wydaje mi się, że ten kolor trochę ściemniał i on ogólnie sam w sobie jest dosyć intensywny, więc jeżeli macie jaśniejsze brwi, to zdecydowanie bardziej bym tutaj poleciła wziąć sobie ten transparentny odcień. A jeżeli macie ciemne brwi, to ten brązowy Wam jak najbardziej się spodoba. Nie porobiły się tu żadne grudki, ani też biały nalot. Na samym produkcie pracuje się bardzo dobrze, on się też równomiernie nakłada, ale jak ja osobiście miałabym powiedzieć, które mydełko bym wybrała, czy to transparentne, czy właśnie to z kolorem, wybrałabym transparentne, mimo wszystko. Nie zrozumcie mnie źle, bo to jest bardzo dobry produkt, fajnie wygląda na brwiach, ładnie je utrwalił, utrzymał się przez cały dzień, Tylko chyba zdecydowanie bardziej wolę tą transparentną formę, jeżeli chodzi o mydełka czy o żele. Tak po prostu wolę. Jednak jak się nad nim zastanawiacie, to tutaj macie na brwiach efekt. Jeżeli Wam się podoba, to jak najbardziej możecie go u siebie sprawdzić. Omówmy sobie teraz ten korektor z NYXa. Bardzo mi się podoba to, że on ma matowe wykończenie i mimo wszystko po czasie nie wygląda na okolicy pod okiem sucho, tylko ładnie ten mat się utrzymał. I też ta okolica pod okiem przy dwóch warstwach nie jest absolutnie obciążona. To jest korektor o średnim kryciu. On Wam jakiś bardzo dużych cieni pod oczami czy dużych niedoskonałości nie zakryje. Mimo tego, że producent tu mówił, że ma on zakrywać również tatuaże, to może przy 5 warstwach dałby radę. Podoba mi się to, że jest on trwały i w sumie po czasie, jak go sobie dobrze przypudrujecie, i to zapamiętajcie, żeby go dobrze przypudrować, to on się nie rusza i trzyma się w miejscu, nie wchodzi w żadne załamania oraz zmarszczki i też niczego nie podkreśla, przynajmniej w moim przypadku. Bardzo ładnie wyrównuje zaczerwienienia, nadaje tej skórze pod okiem, akurat ten mój kolorek 03 Alabaster, takiego rozjaśnienia, przez co ta okolica pod okiem wygląda na taką mniej zmęczoną, bardziej świeżą. Mimo tego, że jego formuła jest dosyć gęsta, nie ma problemu z aplikacją, rozprowadza się bezproblemowo, można sobie dokładać warstwy i krycie się lekko podnosi. I super jest to, że mamy dużą gamę kolorystyczną, bo zarówno znajdziemy tutaj odcienie jaśniejsze, jak i ciemniejsze i możemy je na różnoraki sposób wykorzystać. Teraz omówimy sobie pistacjową paletkę. Jeżeli o nią chodzi, to jestem zachwycona. Nie dość, że tak bardzo podobają mi się odcienie, to jeszcze to, jak na tych cieniach się fajnie pracuje, to jest po prostu bajka. Z tej piątki najmniej intensywny jest ten cień w środku, czyli trójeczka. Według mnie musicie go użyć troszeczkę więcej, bądź nałożyć go na przykład na bardzo jasny korektor bądź bazę. Wtedy być może on będzie bardziej widoczny. Cienie ogólnie się trochę sypią, ale to nie jest jakiś duży błąd, jednak wolę Wam o tym powiedzieć. Jeżeli chodzi o cienie błyszczące, czyli 02 i 05, to ich poziom błysku jest naprawdę konkretny. Przepięknie wyglądają na powiece, bardzo ładnie się mienią. Jakbym miała wybrać mój ulubiony cień z tej paletki, to by to była właśnie 02. Paletka jest bardzo ładnie skomponowana i myślę, że jeżeli szukacie zielonych cieni, to możecie się nią zainteresować, bo nie jest ona jakaś bardzo droga, 30 zł za 5 cieni takiej jakości, ja uważam, że jest jak najbardziej ok. I też widzieliście, że wszystko się bez problemu blendowało, łączyło i też po czasie nic tutaj się złego z tymi cieniami nie stało, ani też nie straciły one na swojej intensywności. Z podkładami u mnie za chwilę będzie tak jak z tuszami, co jeden to lepszy. Jeżeli chodzi o ten z Affectu, to to jest naprawdę dobry, matujący podkład. Wszystko widzicie tutaj na załączonym obrazku. Moja cera po czasie nie jest bardzo mocno wyświecona. Wiadomo, wyświeciłam się delikatnie, ale wystarczyłoby mi się tylko raz przypudrować i by było w dalszym ciągu idealnie. Głównie oczywiście wyświeciłam się tak delikatnie, naprawdę delikatnie w strefie T, ale się przyczepię, bo producent mówił tutaj, że do 12 godzin ma zapewniać on matowy efekt, jednak nie minęło 12 godzin, a lekkie wyświecenie tutaj no niestety powstało.
Więc to jest jedyny zarzut, jaki ja mam do tego podkładu. On bardzo dobrze i konkretnie kryje zaczerwienienia i niedoskonałości. Mimo tego, że jest gęsty i dosyć treściwy, to nie obciąża on skóry i przez cały dzień jest bardzo komfortowy. Nigdzie się też nie zebrał, nie wygląda brzydko ani sucho. Wydaje mi się, że ten efekt matu do 12 godzin może być przy cerze normalnej bądź suchej, bo przy mojej mieszanej czy tłustej, no wydaje mi się, że tutaj raz trzeba się będzie poprawić. Wiadomo, ja się nie wyświeciłam tak mega mocno, nie mam takiego mokrego efektu na twarzy. To sebum jest jakby takie pod kontrolą. Jednak no myślę, że takie delikatne przypudrowanie się w ciągu dnia dużo nam tutaj doda i jeszcze bardziej przedłuży nam trwałość tego podkładu, bo ona też jest bardzo dobra i słuchajcie, on mi zszedł tak delikatnie tylko z brody i z nosa. I jak dla mnie jest to bardzo dobry podkład, więc brawo Affect. Powiem więcej, mogłabym go nawet przyrównać do tych podkładów wysokopółkowych, jak na przykład Lancome, który Wam ostatnio testowałam. Jest tutaj naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o ten podkład. Mega mi się podoba, jak on wygląda i on też przepięknie wygładził skórę. Nawet po czasie, jak możecie zobaczyć, pory nie są aż tak bardzo widoczne. Jeżeli chodzi o pomadkę z Paese, to ona już tutaj dołącza do mojego codziennego makijażu, do teamu pomadek niezawodnych, długotrwałych, w których jest na przykład L'Oreal, Rimmel, Maybelline czy Rare Beauty. Ja przez cały dzień jadłam, piłam, nie dawałam taryfy ulgowej tej pomadce, ona w dalszym ciągu tutaj na ustach pod koniec dnia pozostała. Wiadomo, troszeczkę jej zeszło, ale uważam, że trwałość jest naprawdę wybitna. Jest to pomadka zastygająca, która się nie odbija, więc jest bardzo pewna, ani też się nie rozmazuje. Jeżeli chodzi o komfort, to jest to jedna z bardziej komfortowych, matowych pomadek, jakie miałam. Wydaje mi się, że to przez tą jej formułę, która jest bardzo płynna. Trochę mi ona przypomina Hudę, wiecie? Te pomadki z Hudy ja kiedyś je bardzo lubiłam. To ta jest bardzo podobna, ale uważam, że ma jeszcze lepszą trwałość niż Huda. Ale na jedną rzecz tutaj zwrócę uwagę, bo wiadomo, są pomadki, które możecie sobie dokładać i nie czujecie takiej skorupy na ustach. W przypadku tej ja bym nie dokładała kolejnej warstwy, tylko ściągła to, co macie i nałożyła od nowa. Wtedy macie gwarancję 100% komfortu. I też na uwagę myślę, że zasługują kolory tych pomadek, bo są bardzo uniwersalne. Mamy też piękne czerwienie, więc można się zainteresować, bo naprawdę dobry zawodnik. Dobra słodziaki, dajcie mi znać, które kosmetyki z tego testu spodobały Wam się najbardziej, a może już coś u siebie testowaliście, to oczywiście czekam na Wasze opinie w komentarzach, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Buźka, papa! Mua.